Siemanko, z tej strony D D D pięć pięć pięć, a ze mną jest...
Kocham pierogi.
<laughs> No garnij się! A ze mną jest...
Koniec dwadzieścia dwa, czyli Rudy.
Yy, dobra. Dobra, od dzisiaj na niego mówimy Rudy. Niestety Kojot ze, niestety o, Kojot ze mną nie wystąpi dzisiaj, ale... Bo jest u mnie, ale może w następnych odcinkach, jak będzie miał Skype'a już. Garnij się. To może nagramy jakieś odcinki, to może nagramy z, razem jakieś odcinki, a I P do tego serwera będzie w opisie. To, to, to mój pierwszy odcinek z Kojotem, tam, tak, tak zresztą wam powiem, więc wiecie.
Mogę wam pokazać.
Ko- koordynatów wam gildii nigdy nie podam, bo my jesteśmy praktycznie drudzy w topce. Nie, pie, pią, pią, pię, piąci w topce jesteśmy. O, pięci, pią, piąci, piąci. Pią...
A jestem, a jestem czarodziejem.
A masz kilof?
Nie wiem.
<laughs> Kilofa nie ma. Ho, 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 ho. Kilofa nie ma. Gdzie ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Ty na serio jesteś magikiem. Kuluju.
Widzisz?
Ty Illuminati.
Dobra, będę kopał kościół.
Ty Illuminati. Jesteś magikiem. <gasps>
Illuminati. Illuminati.
O, stały... O, ty, Kuba, ziomek Lascraft jest.
<clears throat>
Ty to wykopiesz.
Jestem magik.
Jestem, jesteś magik, kurde, kopiesz kościoł.
Pokażę wam moją fosę.
No, naszą fosę dzięki jemu i przez Samsona, czyli właściciela.
Bo rozwaliłem wszystko.
No, on, on wszystko rozwalił, nawet nam Kuba, nawet nam część Kuba rozwalił, ale spoko. Nie, nie,
Wiecie, wiecie, teraz nie podejdziecie do nas, dzieci.
no nikt, jesteśmy praktycznie niepokonaną gildią, no chyba że jakiś moderator, na przykład pro Oscar kropka p l, nie polecam go.
Nikt nas nie przebije.
Nigdy go nie polecam na moderatora.
Patrzcie, fajnie.
Patrzcie jak, patrzcie jaką fosę mamy, patrzcie jaką fosę, pacia.
Oluju.
Paczata. Nigdy do niej nie skakać.
Pokazać wam, jak się tam zlatuje?
Nigdy do niej nie skakać, jasne?
Pokazać wam, jak się tam zlatuje?
Macie do niej nie skakać. Nie, masz nie skakać, jasne?
Czemu?
Bo ci nie, bo ci nie pozwalam.
A czemu tu jest dziura?
Nie wiem. Bo ty z... Bo ty to zrobiłeś.
Nieprawda, mamy beacona.
Dzięki mnie.
To jakiś pojebany ulic.
Wiem, bo tekst, bo tekst mi się zwalił od zombiaka.
Idę go zaciupać.
A i głowa szkieleta fajnie wygląda.
Wow, wow.
<laughs> Ej, epic jump. Ej, uważaj, żeby ci nie zwalił tylko.
Zwalić to nie mogę. Creeper!
O, creepera fajnie zrobiłem dosyć.
Zabiję.
Co nie fajnie creepera sobie zrobiłem.
Wow, wow.
Nie wiem.
Oluju, oluju, oluju. Zabiję cię, nie?
Ja już nie mam iść.
Chłopie, musisz te szmaragdy zbierać. Do, na bazę. Albo do, nu, do nuk nuk napisz, że, czy, czy da ci szmaragda. Napisz nuk nuk. Nuk, dasz mi dasz szmaragda? Nie ma kitu. A jest. Oluju, nie wiedziałem nawet.
Luj, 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 luj. I gra.
Ol, ty daje nam szmaragdy. Pierwszy raz widzę, że admin jest taki dobry.
O. Basa.
Baza, a nie basa. Ty się naucz orto najpierw.
Jestem z NASA.
Ukośnik basa, jestem kurde z NASA, wiecie? Tak, jestem z NASA.
Byłem piczo. Ale tam miałem obsydian.
A ja miałem perełki. Jolo.
Perły to mogę sobie.
Jak głęboko?
Na całe pięć metrów.
Chłopie, jak pereł... Jak ty słuchaj, nie? Jak perełkę se wsadzisz w dupę, to się tepniesz do swojej dupy.
Nie.
<laughs> Tak! Bo perełki są magiczne.
Nie, bo do dziury.
I nie mu musisz, czek musisz poczekać dziesięć sekund. Odczekać dziesięć sekund, tak dużo?
Czemu?
Bo cię nikt nie lubi.
Ty piczu. Jak ja mam tam wejść, panowie? Słuchaj, ja pokażę wam sztuczkę.
Parkour.
Parkour. Parkour.
Jak mi zginiesz, to ja, to ja cię zginę. A mogłeś do wody skoczyć, wiesz?
No.
Klupko. <laughs> Ej, patrz! Ej, patrz, co Julcia napisała. Ej, widziałeś, co Julcia napisała?
Hmm? Hmm? A teraz pokażę wam, jak się lata, panowie.
Dedasz. Nope. Jul. Wiesz, że Jul, Julcia to nuk nuk? Dla się... <laughs> Ty chory jesteś! Ja nie mogę. Ten, te, proszę państwa, ten odcinek chyba będzie składał, składał się z deadów.
Ty.
Nie! Ty Mietku! Karnij się!
Co?
Chłopie, to jest adminka! To jest admin!
Mam to.
Ty Mietku!
Wykopię beczkę.
Garnij się!
To uderzyło mnie.
Nie znajdzie mnie.
Ja nie mogę. Jak się odzywasz do adminów?
Czerwony.
Ty mietku.
Bum, szokoloko.
Bum, szokalaka wie. <laughs> Brawo! Brawo ci zresztą powiem. X D.
O, tutaj macie I P serwera.
No dobra, I P już macie.
Rudy I P, rudy I P.
Ty jesteś rudy.
Czekaj, jeszcze chwilę.
Czekaj.
Mały.
Czekaj, pod którym tu było cięcie? Muszę sprawdzić, poczekajcie. Poczekajcie, dobra. Siemanko, już jesteśmy po krótkiej... Po krótkim Z W. O, tak, tak powiem.
Po krótkiej wódce.
No po, dobra, dobra, niech ci będzie po krótkim W C.
Po, powiedziałem po krótkiej wódce.
No, a dobra, po krótkim W C ja powiem.
Idę z <clears throat> kita.
Uluju.
Uluj, uluj, uluj.
Uluju, uluju, uluj. Alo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 l. Kick it for spamming.
Dziękujemy.
Co?
Ale dużo tego dostałem.
Dobra, znów Z W to przez niego. I widzicie, panowie, tak to jest, jak, jak, jak się nie dba o serwer.
Wbijemy na Jasia.
Dobra, Slendera może nagramy, co? Mamy trzy minuty na Slendera. Tyle ci powiem, może być tyle. Czekaj, dobra, my robimy cię. Siemanko, widzimy się po krótkiej przerwie. Dzisiaj, te, niestety se, ser, nie dbali o serwer i wyłączyli serwer.
Jestem bookerem.
Ta bug, bug, bugita ty masz w nosie. To, no i brawo. Dobra, my to chyba już zakończymy ten odcinek, bo lagi mamy. Czekajcie, wbijemy na, na randomowy serwer. Wbijemy na randomowy serwer i się pożegnamy. No niestety musimy.
We are the champions, we...
Nowe tryby G C dwa. Shut up. <laughs> Dobra.
Shut up. Wyłącz nagrywanie, żeby hasła nie widzieli.
Odsuń się. Co?
Wyłącz nagrywanie, żeby hasła nie widzieli.
Zaraz wyłączymy, spokojnie.
Bo ich książką od Minecrafta walnę.
Spokojnie, zaraz zrobimy cięcie, panie. A ty mogę nagrywać, czekaj, a dobra, czternaście mega.
Panie, liżesz mi śniadanie.
A jak nie zdążymy, to niestety będziemy musieli pożegnać normalnie, tradycyjnymi sposobami. Jak nie wbijemy, no to... Jak, nie jak będzie dziewięć minut i nie wbijemy, to koniec. W, trady-, w tradycyjny sposób się żegnamy.
Ej, ten Minecraft jest drogi.
Ile? O dobra, wbiliśmy, dobra.
Ach, wyłączyłeś?
Dobra, wbijemy na Easy H C.
Wyłączyłeś ten?
Zaraz, za, za, zaraz wyłączę przecież. Nie. Uluj, jakie dźwięki. Dobra, czekajcie. Z W.
Okej.
I siemanko, już wróciliśmy. Tylko streszczaj się, mamy minutę, chłopie, na pożegnanie się.
Pokażę wam.
Pokażę dupę.
No dobra, dawaj szybko, dobra, żegnamy się już.
Cicho, ja zjem koksa.
Żegnamy się.
Dobrze. Panowie i dziewczynki, lubię was.
Zostaw, nie żrij mego koksa, także no, komentujcie, subskrybujcie i cześć. Bye, bye.